Jesteśmy w Bieszczadach, testujemy dla Was dwie ikony segmentu Adventure. Jest to BMW R1200GS i Honda Nowa Africa Twin. Maciek krótko Wam o nich powie, a zaraz przejdziemy do różnic i do tego, czym nas urzekły w warunkach bieszczadzkich dróg, a co nas w nich denerwowało.
Ja zacznę tak. Są to motocykle, które nieznacznie różnią się cenowo na rzecz BMW, w sensie BMW jest droższe, bo kosztuje w podstawie prawie 63 tysiące, Honda kosztuje niespełna 56 tysięcy. Jak wyjeżdżaliśmy z redakcji, to ktoś nam zarzucił, oho, ho, będziecie to tak jakbyście porównywali BMW samochód serii 5 z Hondą Accord. I rzeczywiście być może coś w tym jest, bo
Tutaj wtrącę, że obydwa modele mają swoich zagorzałych zwolenników.
na Hondę musieliśmy długo czekać, bo stara Africa Twin zniknęła z rynku chyba prawie 15 lat temu. Była luka totalna w Hondzie w tym segmencie,
Próbowali ją wypełnić Varadero i Cross Tourerem, które moim zdaniem nie są do końca kontynuatorami starej Afryki.
a w tym czasie BMW mocno rosło. Honda, Yamaha, japońscy producenci mocno przyglądali się temu, co się dzieje właśnie w BMW, jeśli chodzi o segment Adventure, a on po prostu zuchwale każdego roku kradł coraz większy kawałek tortu. Honda w końcu powiedziała dosyć tego, reanimujemy, reaktywujemy legendę, zrobimy ją po prostu doskonałą i wypuścimy na rynek. Czy im się to udało?
Dopóki jesteśmy na asfaltach, BMW moim zdaniem ma zdecydowaną przewagę w prowadzeniu. Kierowca siedzi troszeczkę niżej, jest tak jakby zintegrowany z motocyklem, wsadzony w sam środek. Dokładnie czuje, co się dzieje na styku przedniego koła, hamulce są rewelacyjne. Nie znaczy to, że w Hondzie są złe, ale to wszystko działa ciut, moim zdaniem ciut mniej agresywnie, ciut mniej sportowo. BMW da się po trasach jeździć sportowo, Hondą troszkę mniej. Natomiast w momencie, kiedy przemieścimy się na szutry, okazuje się, że ta pozycja, która jest w Hondzie, powodująca jak gdyby mniejsze dociążenie przedniego koła, świetnie sprawdza się w przypadku poślizgów, jazdy z pełnym gazem, wybierania nierówności. Przednie koło jest nawet większej średnicy, ale generalnie tak, wjeżdżamy w szuter, wstajemy albo przesuwamy się troszeczkę do tyłu i ten motocykl zostawia BMW daleko, daleko, daleko z tyłu.
Powiem Wam tak, co najważniejsze dla mnie, jako nazywam się delikatnie mówiąc, jeśli przychodzi do testów takiego sprzętu kurduplem. 178 cm wzrostu to trochę nadal za mało, żeby dobrze i sprawnie operować Afriką Twin, w szczególności gdy wjedziemy w jakieś takie dukty wyżłobienia i chcemy złapać tą nogę, to gdzieś jej nie ma. Natomiast BMW no, jest ciężkie. Jest naprawdę ciężkie, w szczególności, że przejechaliśmy nim z zestawem kufrów, gdzie spakowaliśmy wszystko, jakby co mamy, więc prawdopodobnie ten tył jest dobre kilka nawet dziesiąt, być może kilogramów więcej ma niż Honda. No i były takie momenty, że gdzieś go nawet oparłem o nóżkę, zaparkowałem i później ciężko było mi powrócić do pozycji wyjściowej, żeby jechać dalej. Natomiast oba motocykle to zdecydowanie obieży światy, sprzęty, które zostały po prostu stworzone do tego samego, żeby jak najdalej, jak najwięcej przejechać, dając przy tym ogromną satysfakcję. Drogi typu najgorszego z dziurami, wypełnione kałużami, błockami, szutrami, kamieniami, to po prostu jest ich żywioł. Tutaj zawieszenia obu sprzętów będą pracowały doskonale.
Walczy chłop.
I tutaj jesteśmy na takiej drodze szlaku, który prowadzi właśnie z Bieszczad bezpośrednio do Węgier.
Na Węgry. Przy wzroście 1,90 m, tak jak u mnie i tam powiedzmy słusznie wyhodowanym mięśniu piwnym, tak naprawdę mi się lepiej jeździ Afryką z uwagi na jej większą wysokość, większy skok zawieszenia i tak naprawdę no, dla siebie chyba wybrałbym Afrykę, mimo że jestem wielkim miłośnikiem GS-a. Chociaż jeżeli ktoś by mi powiedział, że nie będziesz miał Afryki, musisz jeździć GS-em, tak naprawdę wcale bym nie czuł z tego powodu doła. A ty, Maciek?
Ja powiem Wam, że z całym moim psychofanatyzmem do marki BMW, ponieważ ją uwielbiam na każdej płaszczyźnie, tutaj mocno bym się wahał, czy nie fajnie jest wziąć Afrikę Twin, a to być może ze względu na to, że Afryka jest po prostu nowszą konstrukcją, ale nie chodzi nawet o nowość konstrukcyjną, tylko o to, że jest po prostu nowa, świeża, inna, budzi zainteresowanie.
No.
GS ma, tak jak powiedziałem, ugryzł olbrzymi kawał tortu segmentu Adventure, przez co stworzył sobie też pewną społeczność. Nie wiem, czy jestem już gotowy, żeby do tej społeczności należeć.
Aczkolwiek jeżeli mielibyśmy jeździć głównie po utwardzanych, po pokrętych trasach i miałaby to być bardziej dynamiczna jazda, tutaj GS sprawdzi się dużo, dużo, dużo lepiej.
Jeszcze warto wspomnieć, że w Afryce jest litrowa jednostka napędowa, BMW jest stary, wysłużony Boxer 1200, konstrukcja genialna, nie ma co ukrywać. I przez to jakby nie czuć specjalnej różnicy mocy, jest troszeczkę przeniesiona specyfika i charakterystyka pracy tych silników i też nie jestem w stanie Wam powiedzieć, która tak naprawdę daje więcej frajdy, bo obie są fajne. Chodzą też słuchy, że podobno ktoś kiedyś gdzieś, pewnie na niemieckiej autostradzie, sprawdził prędkość maksymalną obu tych sprzętów. Jest to plus 15 na korzyść BMW, no i wskakuje cyfra z dwójką z przodu.
Nie możemy powiedzieć, kto to zrobił i w jakich warunkach, natomiast czytaliśmy w niektórych pismach, że jest to odpowiednio 208 i 225 km na godzinę.
I co? I po lataniu po tutejszych drogach, gdzie jest dużo zakrętów i też się nie da tej prędkości specjalnie naginać, spalanie BMW 5,8, Afryka 5,6, więc prawdopodobnie jest to dokładnie to samo spalanie.
I 6, ale BMW cały czas jeździło z kufrem. Gdybym miał podsumować i wyłonić zwycięzcę, dałbym całkowity remis. Z tego względu, że tam, gdzie troszeczkę traci BMK, zyskuje Honda i jest dokładnie identycznie w drugą stronę. Po prostu klient, który będzie preferował więcej jazd szutrowych, moim zdaniem będzie bardziej zadowolony z Afryki. Ktoś, kto jeździ w każdych warunkach drogowych, pod warunkiem, że jest asfalt, choćby najbardziej zniszczony, powinien być bardziej zadowolony z BMW.